Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z podbijania Europy panem z wąsem. Aktualnie żądamy Gdańska od Polski, Wielkiej Nieśmiertelnej, i mamy wojnę z Francją. I przez linię Maginota raczej nie przejdziemy, no bo bunkry dziesiątego poziomu mnie nie zachęcają do tego. E, dlatego pójdziemy sobie w lotnictwo, doktrynki jakiekolwiek. Pójdziemy sobie w doktrynkę lądową. O, jeszcze jedno mogę. I Francja już się tutaj pojawiła znowu. Wykończymy ich w takim razie. E, po raz kolejny. No, a to będzie taka zabawa za chwilę. E, osłabiamy wojska francuskie, bo po to robili desant. Jakby nie zrobili desant, to by nie tracili ludzi. <laughs> Ale dobra. Mm. Jeżeli chodzi o zaopatrzenie, nie jest aż tak źle. Chociaż powinno być dużo lepiej. Doktrynkę bym najchętniej, znaczy yy, rozpiętość bym najchętniej zmienił. Mm, mogę dodać piechotę kolejną. Zobaczymy, jak na to zareagują. I nie dałem im anterów, a antery są potrzebne. Dlatego antery pyk, pyk. I przesunę je tutaj i nieco ściszę, bo aż mnie uszy bolą od tej muzyki. Momento, pyk. Dobra. Mm. Weźmiemy sobie wydobywanie trójeczkę i czekamy na Polskę. I ziu. Gdańsk albo wojna. Polska oddaje Gdańsk? Hu, hu, hu. Nie spodziewałem się tego, szczerze mówiąc, myślałem, że, że odmówią, będziemy mieli wojnę, ale skoro tak, no to ja się nie będę przeciwstawiał. Idziemy sobie po linii Maginota. W takim razie. Stawiamy tutaj całe wojsko przy Holandii, a raczej inaczej to zrobię. Rozstawię sobie tu. Czołgi wezmę, postawię na Holandii. I kilka dywizji, żeby przytrzymali ich. Bo nie ma wojny z Wielką Brytanią, która idzie w faszyzm. I podbija sobie tam Islandię i tak dalej. Irlandię. Irlandię. No. Mm, także na spokojnie, bez stresu, możemy sobie podbić wszystkie kraje po kolei. Jeszcze prawdopodobnie do nas dołączą. Nie zdziwiłbym się, gdyby tak się stało. Oni pewnie będą zabiegać o dołączenie się do osi. Jestem bardziej niż pewien. Chociaż znając moje szczęście, to różnie bywa.
Ty nie bierzesz udziału, ty bierzesz udział, ty nie bierzesz i ty bierzesz. Także szkol-, szkolcie się. A, pojedynczo muszę wybierać, no dobra. Podszkolę ich i robimy ten cel. Dobra, mamy już cel, zrobił nam się cel, więc teraz możemy iść w drzewku w coś. Szwajcarskie złoto albo podbicie ich. I to jest dobre pytanie. Chociaż możemy powolutku robić to. Nam da fabrykę cywilną, więc fajnie. Dobra, anulujemy sobie na chwilkę. Wyznaczymy tutaj cel ataku. Oni się tu będą bić. A wy zorganizujcie się i wlatujemy w Holandię. Oni mają gwarancję od Republiki Włoskiej. Od Włoch, dobrze zauważyłem. E, no dobra. Skoro tak się chcecie się bawić, no to tak się będziemy bawić. E, nie, wy tutaj zostajecie. Wy też tutaj zostajecie. Was przydzielam do Włoch. Idźcie sobie na Włochy. Stańcie tam i stójcie. A ja w tym czasie pokonam tutaj te państewko. Państewka. Tutaj się nadal biją. Dotarliście, dotarliście. Dobra, lecimy w nich. Wlatujemy w nich bez problemu. Na Amsterdam. Haga. Będzie nasza. Skapitulowali. Dobra, was w takim razie usuwamy. Nie usuwamy, że jednostki, ale przydzielamy to miejsce. Na Belgię teraz ruszymy. Zajmiemy się szybciutko Belgią. Opowiadamy im wojnę i od razu w nią wlatujemy. No. Pyk. I Belgia teraz będzie nasza. Włochy nas tutaj lekko atakują, lecz ja się tego nie boję. One ma, oni mają działo. Ła. Musimy przejąć to działo w takim razie. Szybciutko. Ale to w swoim czasie. Belgia kapituluje. Fantastycznie. Ustawiamy teraz linię. Was usuwamy teraz. Inaczej zrobię. Usunę to, usunę to. Przydzielę tutaj linię. I oni wszyscy powinni się tutaj zorganizować, przydzielić i tak dalej.
Więc pyk. Jeszcze raz to zrobię. Pyk i wlatujcie we Francję. Bez problemu. Prawo poboru, pełny pobór. Francja nie ma szans. Oni są słabi. Na linii Maginota po jednej dywizji, po jednej dywizji stoją. Dobra, tutaj sześć, ale to najniebezpieczniejsze miejsce teoretycznie. Tutaj wlatujemy ostro w nich. Idźcie tu. Okrążenie robimy. Wejdźcie tam, chłopaki. Wierzę w was. No i tak naprawdę na puszczonym planie będziemy ich puszować. Ja tu nic nie będę robił. Ingerował praktycznie. Więc widzimy się za chwilę. I Francja skapitulowała, bo doszedłem do Paryża. Więc oni teraz nie mają szans. Ja ich tutaj powybijam, resztki. I ustawiamy się na Włochy. Idziemy po Włochy i wjeżdżamy jak do siebie. Weź ich tutaj wykończcie. Pyk, pyk. Wyklikam ich teraz po kolei. Tu są działa kolejowe. Wątpię, że ich, że je zgarniemy. Prędzej to będzie męczarnia. Typu ustawiam tu działo i mam tutaj, będzie tutaj stać przez tysiąc lat, aż wygramy wojnę. Imperium Kanadyjskie. Imperium Kanadyjskie. Imperium Kanadyjskie. Oni chcą sojusz. Oni nie mają z nikim wojny. Chętnie, do, chętnie przywitamy was osią. Mamy teraz możliwość zaatakowania U S A. To jest bardzo dobra opcja, bo ktoś przygotowuje cel. Imperium... Czemu na nic? Co? Dlaczego? Jeszcze powiem, że dołączą do wojny, będę musiał statki robić. Albo lotnictwo. Będzie śmiesznie. Eee, typowy gameplay. Hoju. Dobra, linię Maginota dobijemy. Jakkolwiek. Tutaj ustawcie się i lecimy w nich. Da się sobie radę chyba. Tak na pięćdziesiąt procent. Bo tu jest, wy tu jesteście. Pyk. Lecicie, przebijacie się. Tutaj też mają mało dywizji. Bardzo mało. Dobra, lecimy w nich. Jakiś duch narodowy. Znaczy cel narodowy byśmy zaczęli robić. Mm, szwajcarskie złoto może. Są neutralni, to niech będą neutralni. Nie przeszkadzają mi na razie. Wejdźcie tutaj. Wyatakujcie ich. Co z tego, że mają last standa. To jest działo kolejowe. Teraz ich wybijemy. Czy to działo trafi do nas? O, odpowiedź brzmi nie. Niestety.
No trudno się mówi. A dział kolejowe chętnie bym przyjął. Chyba że mogę już robić? Mogę już robić działa kolejowe, dobra. W takim razie nie będziemy zwlekać. Dajemy działo kolejowe i lecimy na Włochy. Wysyłam Chinom, które niedługo upadną, jakikolwiek lend-lease, żeby mieli broń. Muszą pokonać, a przynajmniej przytrzymać Japonię, żeby spowodować im większe straty. Bo Japonia będzie nie do zatrzymania w przyszłości, a naprawdę nie chce mi się z nimi bić przez trzynaście lat. Dobra, mam nadzieję, że to coś nie upadnie. W tym momencie łączymy nasze armie z dwóch stron, przebijając Włochy na pół. Więc praktycznie wygraliśmy, bo całe wojsko zostaje na północy, a na południu... O, jakaś... A na południu zostaje tylko i wyłącznie e, pusta przestrzeń praktycznie. Kilka dywizji. Przecież powoli tam uciekają, ale zablokujemy im. Pyk. Tutaj to coś podatakujemy. I teraz już jest po Włoszech. Gdyby się jeszcze przebili moi, no. Tutaj też wejście, spróbujcie okrążyć od tej strony. Albo przynajmniej przejść. O! Przy okazji mały kociołek zrobiliśmy w tym miejscu. Tych nawet nie musimy podbijać, już możemy ich troszeczkę pomęczyć. Jeżeli chodzi o nich, Bułgaria proponuje... Ok, Bułgarię witamy. Wchodzimy sobie do tej krateczki, wchodzimy sobie do tej krateczki. Tutaj lekkie okrążenie, chociaż oni się tutaj chyba przebili. No, dziwne rzeczy się dzieją. Hiszpania nacjonalistyczna. No i mają domówkę, niech na razie nie ingerują. Ja chcę podbić Hiszpanię całą. Żeby podbić następnie Portugalię i mieć... Uła, tutaj mi się... Tutaj mi odbili tereny. Żeby mieć nieskończone ilości e, surowców. Elegancko to wygląda. Dobra, to jest tylko teraz wybieranie jednostek, żeby przechodziły dalej na Rzym. Także widzimy się za chwilę, kiedy Włochy upadną na konferencji. Właśnie wchodzimy na Palermo i kapitulujemy wszystko. I nie ma jeszcze sojuszu, nie ma jeszcze upadku. Dlaczego? Włochy muszą upaść tylko i wyłącznie. I belgijskie Kongo? Czekaj. Kongo belgijskie. Serio? Oni muszą upaść? Żeby było śmiesznie, to jeszcze U S A dołączyło do wojny i właśnie bije Kanadę.
<laughs> Uwielbiam Hoja. Brazylia i Japonia dołączają do osi. Dobra, nie jest aż tak źle. Mamy... Dużo się dzieje na pewno. Nie chciałem aż tak rozległej wojny, ale Brazylia do nas dołączyła i Japonia do nas dołączyła. Więc mamy sojuszników. I przy okazji dołączyłem Hiszpanię, żeby się z nimi tutaj pobić. Bo i tak nie mam nic do podbijania, to podbijemy Hiszpanię. Okej, Szwajcaria, inaczej Federacja, chce do nas dołączyć. To jest do sojuszu? Tak. To jeszcze jako nasza marionetka. Uuu, fajnie. Uuu, żeby tego było mało, to nasza ukochana Bułgaria ma wojnę z Związkiem Republik Radzieckich, który ma dywizji troszeczkę. Chętnie bym przyjął, tylko że nie mam broni <laughs> aktualnie. Więc chwileczkę muszę poczekać, się wstrzymać z tym. Dorobię sobie troszeczkę broni i zaraz możemy zobaczyć, czy pójdziemy na tę wojnę. Ja bym chętnie poszedł, chętnie bym rozjechał ich, nie ukrywam. Mm, ale nie zrobię na razie tego projektu. Chętnie ich rozjadę, tylko potrzebuję tak na oko siedemdziesiąt fabryk jeszcze. Także robię fabryki, widzimy się za chwilę. Rumunia do nas dołącza, więc mamy kolejnego sojusznika wyśmienitego. Oni też mają wojnę z nimi. Trzeba będzie ich obronić w takim razie. Nie możemy czekać. Są te dywizje. Dywizje są gdzieś, ale te dywizje trzeba wysłać na front z Niemcami, znaczy z ruskimi. Grecję na razie ustawimy na drugi plan. Ale niepotrzebnie <laughs> dodawałem Rumunię do naszego sojuszu. Mogłem ich na chwilę zostawić. Także na razie mogą być lekkie kłopoty, chociaż ruskich na razie nie ma na polu walki. Więc może jakoś to wyjdzie. Może troszeczkę terenu zajmiemy. Stawię jakikolwiek plan i tam, żeby atakowali. Hej, wracam do budowy naszej gospodarki, bo na razie jest strasznie zaniedbana. Wolna Francja odłączyła się od sojuszu i wydała mi konferencję pokojową. Także zabieramy całą Francję. Dosłownie ca... Albo nie, nie dosłownie calutką. Tutaj zabierzemy sobie tereny europejskie. Zabierzemy sobie to. I utworzymy sobie marionetkę z reszty Francji. To będzie genialne. Czyli będę mógł zrobić marionetkę z reszty Francji.
Halo? Gdzie to jest Francja? Wolna Francja czy coś takiego? Nie mogę. O, to ciekawostka. Państwo marionetkowe. No czemu go nie ma? Hmm. Tu mam jakieś tereny. Jak to wziąć? Francja tu ma tereny? Naprawdę? I nawet nie wiedziałem, że Francja tu, tutaj ma tereny. I tu ma jakieś tereny. No nic. E, nie zostawimy Francji, zabierzemy całą. Pyk, zabierzemy im calutką flotę, bo się nam przyda na pewno. No i obliczanie konferencji. Pyk. I to są nasze tereny teraz. A agentów zaczniemy wykorzystywać, bo o nich kompletnie zapomniałem. I damy im zniszczenie ruchu oporu. Ło, ile to jest? siedemdziesiąt procent w Paryżu. Zacznijcie niszczyć ten opór, żeby posłuszeństwo powolutku rosło. Fabryki cywilne też mi się przydadzą. I wojskowe. Włochy. E, Włochy nie istnieją nadal, ale Węgry e, tutaj e, istnieją i zaraz będziemy mieli wojnę, bo mamy z Rumunią sojusz. Więc, rozje więc rozjeżdżamy tutaj państewko, rozjeżdżamy drugie państewko i jesteśmy u siebie. No, żeby nie było za nudno, to jeszcze Jugosławię rozjedziemy. I wyślemy tam calutkie wojsko, bo kto by się przejmował Związkiem Radzieckim, czy co to tam teraz jest. Możemy sobie kupić ropę naftową z Wenezueli. Więcej ropy naftowej. <laughs> Chyba tyle. No nic, rafinerii trzeba będzie budować w przyszłości. Dobra, rozejdźcie się chłopaki. Dawne kolonie. Roszczenia. I to jeszcze mamy to nic ciekawego, dobra. Przekazanie terytorium. Mądry wybór. Ua. Zobaczymy, jakie terytorium tam dostaniemy. Nie widzę, jakie terytoria. Czekaj, to miasto chyba. Nie. Nie wiem. Jakieś terytoria stracili, ja zyskałem. Nie wiem, mniejsza z tym. Mm, nie wiem, zbadam sobie to, czy coś. I wojnę Jugosławią. Pyk. O nie. Szwajcaria ich gwarantuje. Co ja teraz robię?
Podbiję. Szwajcarię. Szwecję znaczy, sorry. Szwajcarię. Do broni mordeczki. Wy również do broni mordeczki. I lecimy na nich. No, chłopaki. Nie chcą atakować. No dobra, mniejsza z tym. Wjeżdżamy w nich. Przejmiemy ich w ten sposób. I nagle chcą dołączyć. Dziwne, dziwne. To się zbugowało. Nic, Jugosławia zostaje pokonana zaraz. Sojusz francuski? Fajny sojusz sam francuski, chłopaki. Tu nawet U S A nie dołączy. Chyba że oni są w tym sojuszu. Nie. <laughs> Państwa Europy. A Stany Zjednoczone tam są. Ostro, ostro. Dobra, wyjdźcie tutaj. Wy sobie wejdziecie w to miejsce. Jakaś dywizja pójdzie tutaj. I za chwilę nie będzie Jugosławii. Ty idziesz tu, ty idziesz tu. Sobie pójdziesz tutaj. Ile tam im do kapitulacji zostało? Bardzo niewiele. To idziesz tu, ty mu pomożesz. Chorwacja. Zaproś do frakcji Chorwację. Pyk. No dobra, aktualnie na puszczonym planie patrzę się, jak Rosja jest pokonywana przez Rumunię. Wszystkie tereny zostają podbite przez Rumunię. Rumunia pewnie ma logistykę koszmarną. Otóż to. No cóż powiedzieć, no cóż powiedzieć. Rumunia z taką logistyką wygrywa. Nie wiem, tak naprawdę im pomagam leciutko. Lecę po Leningrad. Zdobywamy Leningrad, a potem zajmiemy się innymi państwami, na przykład Grecją, żeby ją dobić do końca. I jakoś się spróbujemy dostać na, na Amerykę Północną. Może z Ameryki Południowej. Tutaj Brazylia. Holandia i U S A. Tutaj się biją. Trzeba szybko to zrobić. Litwa proponuje prawa do zakładania baz. Co to jest? Spoko, Litwie zagwarantujemy niepodległość. Czemu nie? W końcu to jest silny i potężny kraj. Chciałem powiedzieć państwo, ale kraj powiedziałem. Dobra, tutaj kociołek. Tutaj Leningrad zdobądźcie, chłopaki. Może jakieś okrążonko tutaj? Coś tam tak jest? Może?
Ha, ha, ha. Może wyjdzie. No dobra, to jest tylko czekanie, aż ruskie przegrają. Następnie podbicie U S A. Yy, doktrynę mam praktycznie wymaksowaną. Właśnie wymaksowałem sobie kolejną. Poszedłem tutaj w lewo w manpower, przez co mam trzy miliony ludzi. Yy, tutaj łodzie podwodne sobie daję na chwilę obecną, bo zacznę ich produkować hurtem, gdy zbuduję stocznię. Stoczni na razie nie buduję, bo robią się fabryki wojskowe. By mi bardzo potrzebne, żeby odzyskać yy, sprzęt cały, bo miałem siedemdziesiąt pięć tysięcy na minusie w szczytowym momencie. Na szczęście mamy dwanaście tysięcy na plus i teraz pora robić rakiety oraz samochody. Więc ile to tego mamy? Sporo tego mamy. No nic. Co oni tu chcą? Powiększenie swojego terytorium? Nie. Nie będziemy im dawać terytorium. Oni są słabi. Ja już część terytorium im dałem tutaj, ten odcinek. Teraz się zgodziłem. Eee... I to będzie ciężkie podbić U S A. Bo oni przejęli całą Kanadę. Chyba że z brytyjskiego imperium. Fajnie było, gdyby oni odłączyli się od aliantów i dołączyli do nas. Chociaż wątpię, że to się stanie. Szczerze mówiąc. I muzyka dudni za mocno. No nic. Rumunia podbija ru-, ruskich, klasyk. Mm, Baku podbijcie, chłopaki. Z tej strony. Tutaj cywilki dalej róbcie. Ja bym chętnie wziął yy, ropę naftową, ale nie mamy ropy naftowej. Chyba że z Rumunii. Dajcie mi wszystko, co macie. Ale dużo. Ło. Od Malai mogę brać, ale mniejsza z tym. Gumy na razie nie potrzebujemy. Tutaj Portugalia już poszła dawno temu. Linia Maginota właśnie została zniszczona. Czechosłowackie porty również. No i pozostaje nam czekać, aż Związek Radziecki upadnie. Oj, nie ten przycisk.
Dobra, prawie sobie O B S-a włączyłem. Także widzimy się, jak już skapitulują, bo zostało im naprawdę niewiele. Dwa miliony strat mają. Z czego milion ode mnie. osiemdziesiąt trzy procent kapitulacji. I to będzie teraz chodzenie po Syberii. Dobra, spróbujemy się zdesantować na Szwecję. Uwaga, uwaga. Lecą. Jeszcze przy okazji mogę dać im wsparcie desantu. I, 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 i. Nie za dobrze to wygląda. Pomóżcie im. Tutaj spróbuj okrążyć leciutko. To jakaś bitwa. Dobra, po bitwie. Z drugiej strony. Pyk, atakuj. Ile tu dywizji się nagle pojawiło? Co jest? A ci tutaj stoją. Chłopaki, róbcie coś. O, flota przypłynęła i za chwilę będzie po nich. Mówiłem. Ua, ale straty mają. A drugi desant nie poszedł. Niedobrze. Mam dominację. A tu nie mam dominacji. Dobra, to już zyskujemy dominację. Pyk. Startujcie. Ta niestety idzie do piachu. I uwaga. Pomóżcie im. Zrobimy tak. Sztokholm zajmiemy, ich stolicę. No i perfekcyjnie. Teraz usuwamy tą linię, ustawiamy tutaj armię. Niech się tutaj dostaje szybciutko. Ich też tu ustawiamy. Pyk. I lecicie. Serio? Zajęliście Sztokholm? Zajęli wam Sztokholm? Rozstawiali się i zajęli im Sztokholm. Czyli jedyny port, który pozwalał mi na jakąkolwiek walkę z Szwajca- Szwecji. Mm, nie, no. Powiedziałem już, bo mnie chłopaki. Ale wy coś zrobicie dzisiaj? Dobra. Ja nawet udam, że tego nie było. Po prostu. Udam, że tego nie było. Idźcie na linię z ruskimi czy coś. Widzę, że się nie nadajecie do niczego. Chłopaki.
No dobra, to w takim razie stoimy aktualnie na tym momencie, że Ruscy zaraz kapitulują. U S A robi jakieś dzikie desanty tutaj z Hiszpanią. Także dzięki za oglądanie tego odcinka. Widzimy się w trzeciej części, gdzie będziemy walczyli z U S A. Mam nadzieję, że nam się uda przynajmniej. Takie mam nadzieję. Także możecie kliknąć suba, dać łapkę w górę i dzięki za oglądanie. Cześć!